Cześć, witajcie w moim drugim audiologu odnośnie, w tym przypadku odnośnie gier, ponieważ planuję nagrywać inne gry niż Minecraft, co oznacza lepszą jakość na moim kanale niż tylko same Minecrafty, same serie i tak dalej, i tak dalej. Ale to wy możecie zdecydować, jakie to będą gry, wchodząc w podany link, który jest w opisie i odpowiadając, wypełniając ankietę, możecie zagłosować na daną grę. Tam macie, zdaje się, 5 albo 6, może nawet 7 opcji do wyboru i ta gra, która będzie miała więcej głosów, może być remis, wtedy będzie dogrywka, ale ta gra, która będzie miała więcej głosów, z tej gry przedstawię let's play wam. Więc po części wy jesteście, no po części wy odpowiadacie, jaka to będzie gra, więc zachęcam was, żebyście się nad tym zastanowili i sami wybrali, ponieważ ta gra z tej gry będzie, no, dość długi let's play. Dlatego będziecie musieli będziecie na tą grę skazani. Kolejne nasuwające się pytanie to jakie gry do wyboru, a więc przede wszystkim tych gier jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, o ile dobrze liczę, 8. I pytanie jest, z jakiej gry let's play? A więc tak, przedstawię wam teraz gry, które możecie wybrać, wchodząc na link podany w opisie. A więc są to gry takie: SimCity, FIFA 13, Crysis 3, The Sims 3, Battlefield 3, OMS i The Bus Simulator to i Tomb Raider najnowsza wersja. I te gry są grami, z których będzie najbliższy let's play. I gdy wejdziecie, zagłosujecie, to prawdopodobnie, najprawdopodobniej po świętach już wylosuję tę grę i to będzie najprawdopodobniej na live'ie, żeby to było uczciwie. Pokażę wam, zaloguję się i pokażę, która gra otrzymała najwięcej głosów. I oznacza to, że w przeciągu tygodnia powstanie let's play z tej gry, ponieważ tą grę będę musiał zakupić, bo nie wszystkie te gry mam, ale przynajmniej jakąś część z nich mam, czyli jakieś 3% tych wszystkich gier. 3 z 7 mam. Ale nie powiem wam jakie, bo to nie jest akurat ważne. Co do Minecrafta, okej, no ale nie w takim stopniu jak teraz jest. Zbyt dużo Minecrafta oznacza też zbyt małą oglądalność, bo te serie wszystkie się powtarzają, typu Skyblocki i takie sprawy, to już wszyscy nagrywają. Jak z Minecrafta to musi być jakaś dobra seria, ale dokończę tę serię, którą mam obecnie, zacznę nagrywać z niej gry, Minecrafta trochę przyciszę, trochę ponagrywam z tej gry, która zostanie wylosowana, ponagrywam, to będzie żywa seria, która będą się ukazywały te odcinki, no, w jakimś tam harmonogramie, żeby to nie było tak, że jeden odcinek na 2 tygodnie. Jeden odcinek na 3 dni, no to chyba takie maksimum, znaczy minimum. Znaczy, to jest największy, najmocniejszy, najdłuższy okres, kiedy nie będę mógł nagrywać, czyli co trzeci dzień to jest już tak naprawdę dość daleki okres między tymi odcinkami.
Ale chciałem wam jeszcze powiedzieć, że gdy już tę serię dokończę z Minecrafta, zacznę też nagrywać z tej gry, która zostanie wylosowana. Tam będzie z 5-6 odcinek, tak przy szóstym odcinku już ten cały Minecraft będzie zakończony. Ale to nie znaczy, że przestanę nagrywać Minecrafta, tylko właśnie wtedy powstanie wtedy pomysł na nową serię, która będzie oryginalna i która będzie się wyróżniała. I ta seria właśnie będzie miała tam swój tytuł i tak dalej i ona będzie też ukazywana już tak energicznie niż poprzednie serie. I to już będzie seria, która nie będzie taka przez was znana. To będzie seria, albo to będzie seria typu serwer, dajmy, że dla youtuberów, który na przykład ja poprowadzę, albo to będzie na przykład seria z widzami, albo to będzie na przykład, trudne pytanie, bo szczerze mówiąc to jeszcze nie wiem. I to jest dobre pytanie, bo jak nie wiem, to nie wiem. Ale może też kiedyś pewnie otworzę jeszcze serwer dla widzów. I to będzie dobrym rozwiązaniem, ponieważ też mam parę pomysłów i na pewno nie zakończy się tak jak parę znajomych mi pomysłów z serwerami dla youtuberów czy z serwerami dla widzów, chociażby parę osób, już nie będę wymieniał, kilka osób za mojego istnienia to 3 przynajmniej osoby założyły serwery dla widzów, z czego dwie były mi bardzo dobrze znane, ale nie będę wymieniał. I te serwery niby powstały, co prawda tam miały 3-4 dni takiego intensywnego grania, ale nic z tego nie wynikło, no i z dnia na dzień ten serwer już podupadał, ponieważ mało kto chciał grać, bo nie miał pomysłu ten serwer. Serwer został utworzony jako serwer survival, był spawn, było wszystko zrobione, aczkolwiek no ani nie ukazywały się jakieś części z tego serwera, znaczy nagrania, tylko serwer sobie został, żeby był po prostu. Nic tam nie było na nim i tak dalej, i tak dalej. Gracze z serwera tam zakładali tam jakieś tam domki i nie domki, takie wszystkie te. I po jakimś czasie zobaczyli, że nie ma sensu, bo nie wchodzi właściciel tego serwera, administracji w ogóle, bo tylko on jest, ktoś tam bije, ktoś niszczy i griefuje i w ogóle nie da się grać, bo sami jacyś debile grają na tym serwerze. No to wychodzi i kasuje IP. To jest przynajmniej jeden taki serwer, a drugi taki serwer to też był survival. On był trochę lepszy, ponieważ utrzymał się z tydzień, 7 dni trzymał. Potem powstały na nim jakieś lagi, a właściciel już się nim nie przejmował. Znaczy nie wchodził i nic nie robił z nim. Gracze grali, bo niby był fajny, nie było lagów, potem lagi były, bo nie było tych restartów. No i ogólnie, i ogólnie. Ale ja mam pomysł, żeby później, tak już w późniejszych okresach, stworzyć coś podobnego, tylko to będzie na większą skalę i już wtedy to będzie bardziej profesjonalniejsze niż obecnie to jest. Ale chyba już bym kończył ten audiolog, ponieważ to, co miałem, to wam przekazałem.
Wy decydujecie, jaka gra. Ja z tej gry nagrywam najlepiej. To są te pozycje, co wymieniłem. SimCity, FIFA 13, Crysis 3, The Sims 3, Battlefield 3, OMS i The Bus Simulator i Tomb Raider, najnowsza wersja. Wy wybieracie w piątek, nie, nie w piątek, po świętach wchodzę, loguję się. Dla ciekawości jeszcze się ani razu nie logowałem. Dlatego... Nie no, logowałem się, nie będę oszukiwał tam. 3 dni tam się logowałem i było 7 wypełnień ankiety. Ale to tam po 3 dniach opublikowania 7 osób wypełniło. Ale przydałoby się, żeby tych wypełnień było powyżej 30. Wtedy to będzie miało sens, ponieważ wtedy naprawdę wy zdecydujecie, a nie jakaś grupka 15 osób, którzy będą fanami tej gry, dajmy, że. Dlatego w piątek, po świętach, nie w piątek, co ja mam z tym piątkiem. Po świętach zaloguję się na live'ie, wszystko będziecie widzieli, nic nie oszukam i zobaczycie, jaka gra zwyciężyła. Jeżeli będą dwie gry z tymi samymi procentami, czyli z tymi samymi punktami, w tym momencie tej gry będzie jeszcze jedna ankieta pomiędzy tymi dwoma grami, albo pomiędzy tymi 7 grami, jeżeli wszystkie te gry będą miały samą punktację, to niestety jeszcze raz będzie trzeba coś takiego zrobić. Wchodzicie na ankieta.pl, na linka, no i macie tam wypełniać. Ale chciałem jeszcze powiedzieć, że właśnie najprawdopodobniej dwie gry się wyłonią, bo już widzę, że dwie gry są no już takie najwięcej mają zagłosowań na tą grę. Zagłosowań? Tak. No, dużo osób oddało głos na tą grę. A nie powiem wam na jaką. Wy wybieracie. Przypominam wam, że jeżeli lubicie chociażby symulatory autobusów, które są dla niektórych nudne, dla niektórych fajne, to głosujecie na to, a nie to, że jak wam się podoba. Znaczy, w sensie nie idźcie za innymi, nie idźcie w fali, idźcie samemu i głosujcie. Dzięki, cześć. No i chyba jeszcze coś nagram no, z Minecrafta, no niestety. Jakąś nudną serię. Nie, teraz nie będą teraz nudne odcinki. Dobra. W takim razie na razie i cześć.